Witam, ja jestem Cybermetan, a to jest kolejny już odcinek mojej serii Let's Play Minecraft. Pierwsze, na co możecie zwrócić uwagę, to są zmienione teksturki. Zainstalowałem teksturki, się nazywają Findful chyba, jakoś tak. One są po prostu takie same, tylko są w wyższej rozdzielczości i parę tam detali zmienionych. Mi się podobają. Nie chciałem zmieniać teksturek na jakieś inne, zmieniające całkowicie wygląd. Więc zmieniłem na takie teksturki tylko z troszkę podwyższoną rozdzielczością. No, moim zdaniem są bardzo ładne, jeśli ktoś jeszcze nie miał, nie słyszał o nich albo nie miał okazji w ogóle, to może zamieszczę link pod nich, żeby można było mógł sobie ktoś ściągnąć, w razie czego. Drugą sprawą to te odgłosy, które dobiegają z balkonu. Trochę nie przemyślałem, ale tutaj będą... Gdzie idziesz, świnio? Tutaj jest już pierwsza kondygnacja mojej hodowli i na pierwszym są świnki. Widzicie, już je trochę zdążyłem rozmnożyć. Może trochę denerwować mnie ten <clears throat> odgłos tych świń z balkonu, ale może jakoś się uda przeżyć. Niżej jeszcze tutaj nic nie ma, ale będą tutaj będą owce, tak. Tutaj tylko czekam, żeby trawa tutaj urosła i się trochę zastanawiam. Lekko się zastanawiam, czy aby nie zmienić, skoro tutaj już jest trawa na całym poziomie pierwszym, to tutaj zrobić owce, żeby sobie mogły gryźć tą trawę, a tutaj zrobić kury. Drugim jeszcze, no to już powiem, jak będę szedł. Teraz idę, mam tutaj zboża. Idę pozbierać trochę. Nie wiem, czy nie zamknąłem tutaj. Nie pamiętam. Nie, zamknięte, dobra. Niepotrzebnie tylko straciłem teraz czas. Dobra. Idziemy teraz po owce. Mam tutaj już przygotowane. Była mi potrzebna czerwona wełna do kończenia tej podłogi w mojej grocie. Więc te owce są pomalowane na czerwono, więc mylą mi się troszkę ze świniami. Ale jakoś dam radę je odróżniać. Może. O właśnie, przy okazji jak tutaj... O właśnie, widzicie teraz tutaj owce. Wygląda normalnie z daleka jak świnia prawdziwa.
A rzeczą, jaką sobie wgrałem, to sobie podpatrzyłem od jednego z użytkowników ten mod. Jest to mod, może znacie. Tyk. Wszystkie timberki zleciały z drzewa. Za jednym pociągnięciem klocka drewna. Fajny mod. Naprawdę. Tylko siekierką można. Ręką jak się chce, to on nie działa. Dobra. Więc teraz jedna to za mało. Do rozmnażania są potrzebne dwie. Tak więc... O, jest tutaj druga. Ale poszukam jeszcze, może będzie tutaj gdzieś bliżej. Jakaś biała. Zobaczymy. Nie, nie ma. Nie ma, trudno. Trzeba trochę popływać za nią teraz. Hopa! W dół. Chodź tu, owieczko. Problem może być z tobą teraz. Jak tutaj wyjdziesz, kochana? Płyniesz? Płyń, chodź. Będę starał się robić przejście. Chodź, idziesz? Skakaj. Mocno. Dobra. Jedziesz, jedziesz, chodź. Na górę pięknie. Tu zniszczę. Żeby było ci łatwiej wejść. Nie podchodź mi, bo cię uderzę. Dobra, jest. Jest, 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 jest. Coś mi się ścina ten Minecraft. Nie wiem dlaczego. Może się to dla was okazać trochę dziwne. No ej, no, skakaj. Koleżanko. Chodź. Że co tam, jakiego on musi mieć kompa, żeby mu się Minecraft przycinał. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Może tym, że dużo w sumie na kompie nie robię. To nagrywanie by aż tak dawało w kość kompowi. Kompa mam dosyć dobrego, mocnego. Dużo kasy w niego wydałem. Chodźcie. Owce. Piękne. Dobra. Ale to tak jednorazowo jakoś teraz, bo nigdy mi się wcześniej nie... Minecraft po prostu nie ścina. Może on nie ścina, nie będziecie tego widzieć na filmie, ale po prostu wolno mi tak chodzi. Jest w granicach 30 klatek. Nie, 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 nie skakajcie, bo się skaleczycie. Nie. Dobra. Chodźcie, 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 owieczki. Ładnie, pięknie skakacie. Schodzicie. Ja, teraz się nie da. <clears throat> Co by tu zrobić? Trzeba to zniszczyć, to drewno. <clears throat> Może teraz wejdą.
Chodźcie, owieczki. Skakaj. Nie wiem, co się dzieje. Nie chcą tutaj wejść. Nie potrafią po prostu. Muszę zrobić teraz taki myczek. Wziąć to. Usuńcie się. Ej, nie pchaj mnie. Owco. Znaczy świnio. Dobra. Powinno wstać, dobra, bo nie chcę się niszczyć tego. Tutaj zniszczymy. I chodźcie, chodźcie, jedna i druga. Gdzie druga? Gdzie koleżankę zgubiłaś? Wow! Holy fuck! Co jest z tym? Oh my god! Nie! Nie, nie. Błąd techniczny. Aż mi się... <laughs> Aż mi się śmiać chce. <laughs> Wiem, czego to jest sprawka. Ja pierdolę. Zasmucony jestem teraz całkowicie. Nie mogę. O matko boska. Szlag by tu trafił. Poszło wszystko w pizdu. Co teraz? Kurde. <laughs> Mod fajny, ale... Dobra. Nie jestem w stanie zmówić. Tyle pracy poszło w pi. Fi. Oh my god. Oh my god. Nie wierzę, że ten mod mi mógł takie coś zrobić.
Trudno już. Muszę się z tym pogodzić i to odbudować. Poza odcinkiem. Przepadnie kilka godzin na pewno na to. Oh my god. Nie wiem, co mówić już, naprawdę. To jest jak żałoba narodowa w tej chwili. Jeszcze kurde nie mogę wyjść. Korzystam tutaj kobla. Oh my god, no nie. Ale fajnie to O! Teraz to przynajmniej fajnie wygląda. Nie mam jedzenia. Wszystko się wali, jednym słowem. Jeszcze nie wszystkich drewnianych pozbierałem. Dobra. To mniejsza o to. Dobra, <clears throat> przynajmniej tutaj poukładam. Szybko. Wow, chunk, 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 chunk. Dobra. Tu powpadały drewna jeszcze. Właśnie tak się zastanawiam, co tak mało tego drewna mam, bo to wszystko powpadało tutaj. Świnki żyją. Śmieją się pewnie z tego. Tak jak wy się śmiać będziecie. Przypuszczam. Nie widzę innej możliwości. O no. Co? Jeszcze tutaj szkielet się do mnie dopierdziela. Już wiem, jak nazwę ten odcinek. W tej chwili. Się nieszczęście przytrafiło, ale nie będę płakał nad rozlanym mlekiem. O, jeszcze się tnie wszystko. Nie, nie, nie. Dzisiaj to jest... Wybrałem sobie zły dzień na nagrywanie. Today is a good day to die. Naprawdę. Tylko to jeszcze tutaj, tą podłogę tutaj posklejam, ale inne tu już muszę co więcej wnieść pod siebie, żeby to móc naprawić. Ale dużo zniszczyłem naprawdę. Nie podoba mi się to. Ten mod... Do czego doprowadził ten mod osrany.
Do takiego nieszczęścia. Jeszcze mi drewna zabrakło. Nie, dobra. Aha, tu ma być 4. Nie lubię w grach powtarzać tego samego dwukrotnie. Oh my gosh. Dobra, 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 dobra. Weźmy się teraz w garść. I zróbmy to szybko. Przypuszczam, że tutaj. Kurczę. Dobra. No co jest? Nie mogę tutaj postawić. A to rozwalimy. Złapiemy. I pyk. Gdzie to mam? A tutaj jeszcze. To jeszcze tutaj. Szkielet na ziemi. <laughs> Nie fajnie się stało. To jeszcze zwykłą deskę brakuje, nie wiem, co się z nią stało. Aha, bo ją wywaliłem, jak chciałem owcę wprowadzić. Owca jest tutaj. Dobra, siedzi jedna. Jedna przynajmniej. Będę miał jedną przynajmniej. Teraz muszę tutaj obwarować. Wow, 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 co to wchodzi na mnie? Ooo, dedłem. Nie fajnie. Długo buduję.